Pochodzący z Rosji instruktor nurkowania Yuri Lipski zanurza się właśnie w ciepłym i krystalicznie czystym Morzu Czerwonym. Mężczyzna nurkuje w miejscu, które przez lokalnych Beduinów z Półwyspu Synaj jest uznawane za przeklęte. Niektórzy nazywają je cmentarzem dla nurków. W porównaniu do pięknych egipskich raf, które zachwycają mnogością kolorów i zróżnicowaniem życia morskiego, to miejsce jest niemal martwe i puste. Według podań głęboko pod wodą na życie pływaków czyha duch dziewczyny, która niegdyś zmuszona przez rodzinę do niechcianego małżeństwa uciekła i popełniła samobójstwo, rzucając się do morza właśnie tutaj. Yuri jednak nie wierzy w legendy i gdy wchodzi do wody, to uruchamia swoją kamerę, którą ma na kasku i ma nadzieję, że zrobi jak najlepsze ujęcia. Nagranie trwa 7 minut, bo dokładnie tyle wystarczyło, by z gorącej, słonecznej plaży znaleźć się na dnie 130-metrowej cylindrycznej dziury w rafie koralowej. Ledwie 7 minut wystarczyło, by utknąć w ciemności. Tam, skąd mężczyzna nie może już wrócić na powierzchnię. Yuri nagrywa swoje dramatyczne ostatnie chwile. Ratownik, który później wydobył jego ciało, mówi w wywiadzie, że żałuje, że nie zniszczył tego nagrania i że nigdy nie powinno ono ujrzeć światła dziennego. Okazuje się, że nie tylko Yuri stracił tutaj swoje życie. Szacuje się, że w tym miejscu zginęło przynajmniej 200 osób, choć prawdopodobnie było to dużo więcej, bo nikt nie prowadzi oficjalnych statystyk. Cmentarz dla nurków to naprawdę zasłużona nazwa. Co to za miejsce, dlaczego jest tak niebezpieczne i jak to się stało, że doświadczony młody nurek z Rosji stracił tutaj życie? Nagranie z kamery, które zobaczycie, zostało opublikowane za zgodą matki zmarłego mężczyzny i wstrząsnęło środowiskiem nurkowym. Do dziś jego historia i film, na którym nagrał swoją własną śmierć, jest pokazywany tysiącom instruktorów nurkowania na całym świecie w ramach szkolenia.
22-letni Yuri przyjeżdża do Egiptu na wakacje z prostym planem: nurkować jak najwięcej i zobaczyć tyle, ile się tylko da. Pomimo swojego młodego wieku ma już całkiem spore doświadczenie w nurkowaniu, w tym uprawnienia instruktorskie. Egipskie rafy koralowe są jednymi z najpiękniejszych na świecie. Bez problemu można tu zobaczyć dziesiątki gatunków ryb i kręgowców, w tym liczne rozgwiazdy, ośmiornice i jeżowce. Są też ssaki morskie, takie jak delfiny czy większe drapieżne ryby, w tym wiele gatunków rekinów. Yuri przyjechał jednak tutaj w zupełnie innym celu, bo najbardziej fascynują go głębokości i ekstremalne wyzwania, jakie stawiają przed człowiekiem najgłębsze wody świata. 28 kwietnia 2020 roku mężczyzna przyjeżdża do niewielkiego miasta Dahab, znajdującego się na południowo-wschodnim wybrzeżu Półwyspu Synaj, dokładnie 80 km na północ od popularnej egipskiej miejscowości wakacyjnej Sharm el-Sheikh, gdzie jest jego hotel. Yuri zabiera do Dahab cały swój sprzęt nurkowy i przez kilka kolejnych godzin wędruje po okolicznych bazach nurkowych, szukając kogoś, kto nie chciałby z nim zejść pod wodę, kogoś, kogo w nurkowaniu nazywamy buddym. Zgodnie z zasadami bezpieczeństwa w nurkowaniu nikt nie powinien pod wodą przebywać sam, a buddy to inaczej partner, z którym nurek wykonuje zanurzenie. Nurkowanie z drugą osobą umożliwia wzajemną kontrolę, współpracę i wsparcie w sytuacji awaryjnej, co znacznie zwiększa bezpieczeństwo tego sportu. Sama świadomość, że w razie problemów ktoś jest obok i może pomóc, jest dużym wsparciem emocjonalnym dla nurków. W końcu, po długich poszukiwaniach, mężczyźnie udaje się znaleźć kogoś, kto zgadza się, żeby z nim zejść pod wodę i dosłownie po kolejnej godzinie są już na plaży. Miejsce, w którym planują się zanurzyć i które lokalni mieszkańcy uznają za przeklęte i nazywają cmentarzem nurków, to tak zwany Blue Hole, czyli niebieska dziura. Jest to głęboki, pionowy lej wyżłobiony w rafie koralowej o szerokości 60 metrów i głębokości ponad 100 metrów, będący podmorską studnią. Ta niezwykła formacja znajduje się praktycznie przy samej plaży w miasteczku Dahab, dlatego jest do niej bardzo prosty dostęp, bo wystarczy wejść do wody i przepłynąć raptem kilka metrów. Szacuje się, że w ostatnich latach zginęło tutaj przynajmniej 200 osób, jednak nikt nie prowadzi oficjalnych statystyk, a biorąc pod uwagę liczbę osób zaginionych, to prawdziwa liczba jest prawdopodobnie dużo większa. O tragicznej historii tego miejsca przypomina memoriał, który znajduje się przy samym zejściu do morza. Jest to skała, na której umieszczone są tablice upamiętniające ludzi, którzy stracili tutaj życie. Z każdym rokiem jest ich coraz więcej. Mimo tego, mimo złej sławy Blue Hole, wydaje się, że nikogo to nie odstrasza, a chyba jest nawet przeciwnie, bo to miejsce stało się jednym z najbardziej popularnych spotów nurkowych w całym Egipcie. Dahab było kiedyś niewielką, spokojną wioską rybacką, w której nie działo się zbyt wiele. Dzisiaj liczni promotorzy stoją przed restauracjami na nadmorskiej promenadzie, próbując zachęcić turystów do posiłku i namawiają do spróbowania nurkowania w Blue Hole. Wszędzie są bazy i sklepy nurkowe, a chętnych razem z popularyzacją tego sportu jest z każdym rokiem coraz więcej.
Tak naprawdę to nikt nie wie, ile właściwie jest tych centrów nurkowych i które posiadają licencje, a które działają całkowicie nielegalnie. Wiadomo jednak, że przez silną konkurencję ceny są bardzo niskie. I dla przykładu taki podstawowy kurs, z którym większość osób zaczyna swoją przygodę z nurkowaniem, czyli Open Water Diver, kosztuje tutaj jedynie 200 euro. Dla porównania w Polsce taki kurs kosztuje ponad dwa razy więcej. Oprócz niskich cen, legendzie o duchach i złej sławie tego miejsca, która być może u niektórych powoduje przyjemny dreszczyk emocji, co jeszcze powoduje, że to miejsce jest takie popularne? Jednym z głównych powodów, dla którego tak licznie przybywają tutaj tysiące nurków, jest znajdujący się głęboko pod wodą 26-metrowy skalny tunel o nazwie The Ark. W pewnym momencie tunel kończy się wyjściem na otwarte morze i to właśnie ten niezwykły widok jest tym, co przyciąga tak wielu ludzi. Oprócz tego, przez znacznie ograniczoną cyrkulację wody i niewielką ilość światła słonecznego docierającego na dno, na większych głębokościach znajduje się znacznie mniejsza ilość tlenu, przez co ta głęboka, ciemna dziura w porównaniu do bujnych raf koralowych znajdujących się powyżej przypomina obcy, wyjałowiony świat. Gra promieni światła słonecznego przebijającego się przez formacje skalne oraz intensywny kontrast odcieni niebieskiego, czerni oraz błękitu zapierają dech w piersiach. Choć Yuri nie ma dużego doświadczenia w głębokim nurkowaniu, to raczej jest świadom zagrożeń, które tutaj na niego czyhają. Tym bardziej, że kilka godzin przed zanurzeniem mężczyzna spotyka w Dahab lokalnego przewodnika nurkowego Omara Tareka, który bardzo dobrze zna Blue Hole. Yuri mówi mu, że chciałby nakręcić podwodny tunel, więc Omar składa mu propozycję, że bardzo chętnie mu pomoże, ale najpierw musi on przejść specjalny dwutygodniowy trening. Mężczyzna jednak z dość dużą pewnością siebie odrzuca tą propozycję i stwierdza, że bez problemu da radę przygotować się samemu, no przecież ma już dość duże doświadczenie. Za chwilę okaże się, że był to śmiertelny błąd i Yuri w rzeczywistości chyba jednak nie rozumiał zagrożeń, które na niego czyhają pod wodą. Większość osób na całym świecie uprawia tak zwane nurkowanie rekreacyjne, czyli na wodach otwartych i na niewielkich głębokościach, co nie wymaga robienia przystanków dekompresyjnych i w razie awarii lub innych problemów umożliwia szybkie wynurzenie. Głębsze zejścia nazywa się nurkowaniem technicznym, które wymagają zupełnie innych i specjalnych umiejętności. W nurkowaniu rekreacyjnym do oddychania najczęściej używa się zwykłego powietrza atmosferycznego składającego się z tlenu i azotu. Różnica między oddychaniem na powierzchni a pod wodą jest taka, że im głębiej schodzi nurek, tym bardziej rośnie otaczające go ciśnienie, przez co aparat oddechowy Musi mu podawać powietrze również pod większym ciśnieniem, bo inaczej nie byłby w stanie złapać oddechu. To też oznacza, że im głębiej pod wodą znajduje się człowiek, tym też podaje mu się większą ilość azotu, który następnie rozpuszcza się w jego tkankach. Przystanek dekompresyjny polega więc na tym, że dokonując wynurzenia, trzeba na jakiś czas zatrzymać się na określonej głębokości, żeby uwolnić nadmiar azotu z tkanek. Co się stanie, jeżeli nurek tego nie zrobi i wynurzy się zbyt szybko? 7 listopada 2011 roku inny rosyjski nurek Igor Szalo zanurkował w Blue Hole na głębokość 150 metrów. W trakcie wynurzania na 130 metrach mężczyzna miał z jakiegoś powodu problemy z oddychaniem, przez co spanikował, napompował swoją kamizelkę nurkową i wystrzelił na powierzchnię niczym korek od szampana. Świadkowie twierdzą, że gdy się wynurzył i pojawił na powierzchni, to zaczął krzyczeć z bólu i błagać o pomoc. Azot zgromadzony w jego ciele przez szybki spadek ciśnienia zaczął się gwałtownie uwalniać w postaci pęcherzyków, rozrywając tkanki i zatykając naczynia krwionośne, tworząc zatory. Krew mężczyzny dosłownie się zagotowała, wypełniając się bąbelkami jak wstrząśnięta butelka Coca-Coli, przez co umarł on po kilku minutach, zanim został wyciągnięty z wody. To jednak nie wszystko, bo istnieje jeszcze drugie poważne zagrożenie związane z gromadzeniem się azotu w ciele człowieka pod wodą i jest to tak zwana narkoza azotowa. Absorpcja azotu przez organizm powoduje efekt podobny do upojenia alkoholowego. W nurkowaniu nieoficjalnie istnieje tak zwana zasada lub prawo Martini, mówiące o tym, że każde kolejne 10 metrów zanurzenia wpływa na nurka tak jak wypicie jednego martini. Na małych głębokościach rzędu 10 metrów nie odczuwa się tego za bardzo, natomiast gdy się schodzi głębiej, powiedzmy do 30 metrów, to już pojawia się stan lekkiej euforii i takiego uczucia beztroski. Pomiędzy 30 a 50 metrami pojawiają się już opóźnione reakcje na bodźce, nadmierna pewność siebie, a czasem występuje nawet niekontrolowany śmiech. Poniżej 70 metrów stany te pogłębiają się, prowadząc do całkowitej utraty orientacji. Występują też stany psychotyczne, halucynacje wzrokowe i słuchowe, a w końcu utrata przytomności. Właśnie z tego powodu nurkowanie techniczne w odróżnieniu od nurkowania rekreacyjnego wymaga specjalnych umiejętności, a żeby przeciwdziałać tym wszystkim efektom stosuje się specjalne mieszanki do oddychania. Na mniejszych głębokościach do około 40 metrów jest to nitrox, czyli mieszanka z większym udziałem tlenu i ze zmniejszonym stężeniem azotu, a na większych tak zwany trimix, w którym dzięki dodaniu do mieszanki helu można uzyskać jeszcze mniejsze stężenie azotu, redukując tym samym ryzyko wystąpienia efektów narkotycznych. Czyli mówiąc prościej, mniej azotu w butli, mniej azotu w tkankach, czyli mniej efektów niepożądanych. Żeby tego było mało, to na takich głębokościach występuje jeszcze zjawisko toksyczności tlenu.
Po zanurzeniu Yuri ustawia kamerę. Przez chwilę dryfuje w miejscu nad rafą koralową, rozglądając się dookoła, widzi przed sobą innych nurków. Po chwili, kopiąc mocno płetwami, rusza przed siebie. Przepływa obok kolegów. Omija ich jednak, zostawia też swojego badiego i stopniowo się zanurza. Widzi przed sobą dwa słupy bąbelków i wie, że to powietrze wydychane przez nurków znajdujących się głębiej. Yuri postanawia, że będzie kierować się w ich stronę. Po kolejnej minucie mężczyzna mija jednego z nurków i wydaje się, że jest na dnie, jednak w rzeczywistości jest to ściana podwodnej studni, a do dna jest jeszcze daleko. Mijają kolejne sekundy, a Yuri zaczyna opadać coraz szybciej. Jeszcze w tej chwili o tym nie wie, ale mężczyzna jest w śmiertelnym niebezpieczeństwie. Zanim jeszcze wszedł do wody, to popełnił kilka bardzo poważnych błędów. Po pierwsze, prawdopodobnie niezbyt dokładnie sprawdził swoje jedyne urządzenie służące do kontroli wyporności, czyli kamizelkę nurkową, którą można napompowywać specjalnym przyciskiem powietrzem z butli, żeby się wynurzać. Po drugie, zostawił swojego badiego. Po trzecie, zabrał ze sobą tylko jedną butlę ze zwykłym powietrzem atmosferycznym, a nie specjalnym trimixem. I po czwarte, obliczając ciężar pasa balastowego, do którego wkłada się ołowiane ciężarki, nie wziął pod uwagę wagi kamery, którą miał zamontowaną na kasku i akumulatorów do niej, a to wszystko trochę ważyło. Prawdopodobnie przez problemy techniczne z kamizelką nurkową i nadmiernym dociążeniem mężczyzna opada na dno bardzo szybko. Zbyt szybko. Wyraźnie słychać, że jego oddech jest bardzo ciężki. Głębokość cały czas rośnie, co widać po tym, że jest coraz ciemniej. W tym momencie prawdopodobnie występuje już narkoza azotowa, przez co Yuri ma zapewne problemy z oceną tego, co się dzieje. Słychać pisk z komputera nurkowego, który sygnalizuje zbyt dużą głębokość. Mężczyzna zerka na komputer i widać, że obecna głębokość to 81,7 metra i cały czas rośnie. W tym momencie, jeżeli Yuri jest choć trochę świadomy tego, co się dzieje, musi wiedzieć, że nie ma żadnych szans, żeby udało mu się wypłynąć z takiej głębokości z jedną butlą zwykłego powietrza.
Ostatnią minutę nagrania zostawię bez komentarza. Ostatecznie po 3 dniach Yuri został odnaleziony na głębokości 91 metrów, leżąc twarzą w dół. Na prośbę rodziny odnalazł go i wydobył Omar Tarek, który ledwie 3 dni wcześniej ostrzegał go przed nurkowaniem w Blue Hole. Mężczyzna, jak wielu nurków przed nim, przecenił swoje własne umiejętności i zapłacił za to najwyższą cenę, bo nurkowanie to sport, który nie wybacza błędów. Okazuje się, że Blue Hole nie jest tak naprawdę szczególnie niebezpiecznym miejscem, jeżeli chodzi o nurkowanie, a przynajmniej nie bardziej niż wiele innych podobnych miejsc na całym świecie. Skąd więc wynika tak duża liczba ofiar śmiertelnych? Nie ma jednoznacznej odpowiedzi na to pytanie, wydaje się jednak, że to kombinacja kilku czynników, w tym sama popularność tego miejsca, które przyciąga tysiące osób, a więc z samej statystyki mamy też więcej wypadków, a oprócz tego łatwy dostęp oraz wiele centrów i szkół nurkowych, które za grosze zabierają tutaj każdego bez względu na doświadczenie, wystarczy po prostu zapłacić. Dlatego, jeżeli chcecie się nauczyć nurkowania i mieć pewność, że będziecie to robić bezpiecznie i odpowiedzialnie, to mimo wszystko polecam zrobienie kursu w Polsce, bo mamy bardzo wiele dobrych szkół i wielu świetnych instruktorów. A jeżeli interesują Was materiały o wypadkach nurkowych, to w tej chwili na ekranie pojawia Wam się film, w którym omawiam straszliwy wypadek, który spotkał młodą kobietę przez niekompetencję jej szkoły nurkowej i instruktora. Mam nadzieję, że film Wam się podobał i jeżeli tak było, to nie zapomnijcie zostawić suba i łapki w górę.